Także dolatuję, dolatuję. Co drugie, trzecie słowo tylko rozumiem, ale dolatujesz.
No jest tutaj oryginalnie to chyba 4 waty ma w tych, na wstęgach. Także widzisz, także propagację mamy, leci nawet kurde z takiej zwykłej antenki króciutkiej, jak tutaj tam 43 chyba centymetry jest. Proszę jeszcze raz do ciebie i później przejdę do auta, zobaczymy. Proszę jeszcze raz do ciebie.
No, także możesz się przerzucić z powrotem na mobila, bo tutaj jakiś troll gwizda i dmucha. Także przerzuć się z powrotem na mobila.
Mhm. No jestem już, kolego, w mobilu. Kolego z Pomorza Zachodniego, odbierasz mnie jeszcze?
Przykrywa cię pewnie, że tak niebazowy nadaje, dlatego cię przykrywa. <laughs> A trudno, trudno, jak to się mówi.
No co zrobisz, kurde, bydła nigdzie nie brakuje. Nic, dobrze, kolego, 7-3 dla ciebie, dalekich potwierdzonych. Z mojej strony połączności, pozdrawiam. 26 Golf Papa 13, operator Krzysiek, stacja mobilna Anglia.
No, 73, Krzysztof, 73 do ciebie również, no, pozdrawiam gorąco, jak to mówią, 36 i 6. No i do usłychu, do usłychu, do usłychu następnego, no, może w lepszych warunkach i bez tych takich troli, no, <laughs> dmuchających i gwizdających. Także pozdrawiam, do następnego, hej.